Miska w dół, piersi na stół. Czyli nuggetsy. No właśnie, nuggetsy. O piersi z kurczaka już żeśmy trochę mówili. E, dlatego mówili, bo możecie się cofnąć odrobinę do któregoś z odcinków. Natomiast jest jeszcze coś takiego jak udziec z kurczaka. Nie wiadomo, dlaczego wszyscy strasznie się przyczepili do tych piersi. Ja rozumiem, że piersi są fajne, e, duże, trzystugramowe załóżmy na to, czterystugramowe, są soczyste, ale są dosyć suche i też nie są zbyt głębokie w smaku. I tutaj nagle pojawia się, pojawia się udo! Udo! I zawsze jest, są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda. A z udkiem zawsze się uda. Ze względu na to, że ono zawiera trochę więcej tłuszczu. Poza tym jest bardziej ruchliwe. A jak jest bardziej ruchliwe, to dzięki temu ma więcej smaku, jest bardziej wypracowane. No i właśnie też, dlaczego na przykład pierś z kurczaka jest jasna, a udziec jest ciemny? Dlatego, że pierś jest elementem takim dosyć stabilnym, nieruchliwym, a udziec pracującym. A jak pracuje, to znaczy, że jest lepiej dotleniony. I właśnie to dotlenienie powoduje, że jest tam na pewno między innymi więcej żelaza. A jak jest więcej żelaza, to też jest to ciemniejszy element. Stąd też jego kolor. I teraz tak, jak zrobić dobre nuggetsy? Ano motyw jest taki, że najlepiej jest połączyć to mięso chude i mięso bardziej przerośnięte. Czyli właśnie zobaczcie na kolory tego mięsa. Tu mamy udźce, a tutaj mamy pierś z kurczaka. No jak połączymy te dwa elementy ze sobą razem, to stworzymy naprawdę bardzo dobrą mieszankę do tego, żeby powstał pyszny nuggets. I na czym to polega? Polega na tym, że mam mieszankę mięsa tłustego i chudego. Do tego wszystkiego dodaję kilka składników. Po pierwsze, suszoną cebulę. E, suszona cebula, sus- suszony seler, suszona włoszczyzna. Elementy takie, które mają specyficzne zapachy, które kojarzą nam się z obiadem, to one charakteryzują się tym, że wzmacniają smak i dają ten specyficzny smak jedzenia. I one właśnie zazwyczaj są dodawane do nuggetsów. Czyli jeszcze raz, cebula, seler, ewentualnie por, bądź też marchewka jeszcze może być i pietruszka. Tam jest bardzo dużo aromatów. Stąd suszona cebula. Dlaczego suszona? Bo wchłonie wodę i nadmierną wilgoć, która będzie wynikała z miksowania kurczaka. Do tego wszystkiego woda. Zimna woda. Bardzo ważne, żeby była zimna. Hop. I jeszcze może być do tego wszystkiego, słuchajcie, gazowana. Ciach. Dalej. Sól.
Całość wyrabiam, to znaczy, że mieszam ze sobą. Sól, woda, w szczególności gazowana, która zawiera dwutlenek węgla, spowoduje, że spulchni to odrobinę kurczaka. Mieszam do takiego momentu, w którym, jak zobaczycie, kurczak oblepi się wodą, wypuści częściowo swoje składniki i powstanie taka masa prawie że jednolita. To znaczy, że nie będzie pływać kurczak w wodzie, tylko będzie oblepiony i taka będzie struktura kiślu, można powiedzieć. To to jest moment, w którym mogę dodać jajka i ponownie mieszam. I na końcu daję wypełniacz. W tym wydaniu będzie to mąka pszenna, ale mogłaby być też kukurydziana, tak żeby były bezglutenowe. Całość muszę teraz zmiksować blenderem na jednolitą masę. Miksuję tak, aby osiemdziesiąt procent mięsa była zmielona, ale zostały małe kawałki kurczaka, żeby ta tekstura była taka zmienna. Kawałek mięsa i kawałek masy. Sprawdzam masę. Ładnie się trzyma, wygląda trochę jak taka masa pasztetowa. Co się tu wydarzyło? Przez miksowanie wysokimi obrotami, bo wręcz tysiąc obrotów na minutę to jest naprawdę dosyć dużo, doprowadziłem do tego, że cała masa zemulgowała, czyli tłuszcz połączył się z suchą masą oraz z płynem, który tutaj dodawałem, czyli z wodą, z jajkami, które też są płynne. Teraz dokładnie to mieszam. Gdzieniegdzie patrzę, o, jak są takie większe kawałki jak tutaj, a się zdarzy taki, o, zobaczcie, to równie dobrze mogę po prostu przesiekać to nożem i dorzucić z powrotem do masy. Ale widzę, że reszta jest bardzo dobrze przemieszana i zmiksowana. Zobaczcie, kawałki mięsa razem z masą. Bingo. Kolejnym elementem to jest panier, czyli w czymś, w czym będziemy panierować tą masę, żeby powstała po prostu chrupiąca skórka. Jest kilka możliwości. Pierwsza to jest po prostu panko. Panko to jest po prostu gruba bułka tarta robiona z pieczywa garowanego. A druga wersja to jest mieszanka mąki kukurydzianej i skrobi ziemniaczanej. Całość trzeba dokładnie wymieszać. Jest to jeden z elementów. Panier gotowy. Ewentualnie zawsze można dać odrobinę jeszcze soli dodatkowo, żeby wzmocnić smak. I elementem, w którym będę maczać, jest to woda w temperaturze pokojowej i do tego rozpuszczone, słuchajcie, masło.
Nada delikatności i większej puszystości całej mieszance. Dzięki temu będą powstawać takie bardzo przyjemne elementy, które będą się wyprażać w tłuszczu i będzie to jeszcze bardziej chrupiące. Gotowe? A jak dzielę masę? Papier pergaminowy, który zmiażdżyłem. Tak, żeby powstawały takie zagięcia. Po co te zagięcia? Po to, żebym mógł rozprowadzić lepiej olej, który oczywiście będzie na papierze, a nie wsiąknie, bo to papier pergaminowy. O, pyk. Na tak natłuszczony papier, gdzieniegdzie rozprowadziłem ten tłuszcz w te kanaliki, wykładam masę z kurczaka. Bingo. Zawijam i rozprowadzam wzdłuż, żeby powstał batonik. Im bardziej będę rozprowadzał, tym po mokrym papierze natłuszczony będzie się ślizgać cała masa i równomiernie rozprowadzać po całym papierze. O, pyk. Bingo. Nóż. Delikatnie sobie natłuszczam i dzielę masę na kawałki. Wkładam w wodę z masłem, następnie w panier. I tak przygotowaną masę będę wrzucać na tłuszcz. Na mój gust możemy wrzucać. Delikatnie osuszam, to znaczy tak, żeby nie było zbyt dużo mąki, i delikatnie wkładam na tłuszcz. Pamiętajcie, żeby nie wkładać za dużo, żeby nie wytrącić temperatury tłuszczu. Stąd dobrze, żeby kurczak, który będziecie szykować, był w temperaturze pokojowej, a tylko woda, którą dodajecie, była bardzo zimna. Drugą część naszych nuggetsów zapanierujemy w panko. Tutaj już nie musimy wkładać do wody. Wystarczy po prostu zatopić w samych grubych płatkach z pieczywa.
Kiedy nuggetsy są dobre? Proste, wtedy, kiedy wypłyną, naprawdę. To znaczy, że w środku na tyle są zagrzane, że woda delikatnie zaczyna parować, mięso się ścina, a że jest w masie, w której są i jajka, i mąka, to powoduje, że po prostu unoszą się na powierzchni. I ba, mało tego, jakbyśmy chcieli je obracać, to delikatnie ruszamy jak pączki i powinny obrócić się na drugą stronę. Kiedy wyciągamy? Wtedy, kiedy jak wypłyną, złapią taki kolor, jaki chcemy, czyli jasno-złoty lub ciemno-złoty. To już zależy tylko i wyłącznie od Was. I wkładamy te, które są w grubej bułce panko. I wyciągamy te drugie. Trochę jak szyszki wyglądają. Jedne panierowane w mące, a drugie w panko. No ale umówmy się, nuggetsy by nie istniały bez czego?
Bez sosu.
Bingo! Najszybszy sos słodko-kwaśny. Trochę podobny do sosów, które można dostać w różnych znanych sieciówkach. Przyprawa korzenna, tylko taka zrobiona, gdzie jest troszeczkę więcej goździka, albo może być sam goździk. Ocet jabłkowy. I powinienem to wszystko zagotować, tak żeby przyprawy dały aromat do octu. Ale umówmy się, że to domowa wersja, więc nie będę niczego cedzić, tylko zostawię to wszystko, ponieważ one mają właściwości aseptyczne, czyli wspomagają naszą odporność. Dalej, kolejny element, konfitura morelowa albo dżem morelowy i miód. I w ten sposób powstaje sos. Domowe nuggetsy, oczywiście z kurczaka, z domowym sosem słodko-kwaśnym. Normalnie pestka, znaczy nie pestka, bo to kurczak. Yy, kurczak z masłem. Bułka z masłem. Może być kurczak. Kurczak. Pamiętajcie, że kurczakiem, no właśnie, nie samym kurczakiem człowiek żyje, tylko na przykład sportem. Ale oprócz tego jest też na przykład udziec z kurczaka, który ma więcej tłuszczu, ale ma też więcej smaku. Fajnie mieszać jedno z drugim. Nuggetsy są bardzo fajną propozycją, jeżeli chodzi o teksturę mięsa, w szczególności dla niejadków. Można taki, taką samą mięsną masę zapiec w piekarniku, wcale nie trzeba jej smażyć na głębokim tłuszczu. A jak już to robicie, to pamiętajcie, nie za wysoka temperatura tłuszczu, bo inaczej zaczną pękać, bo to jest takie ciasto mięsne, więc można je rozsadzić, jeżeli będzie za wysoka temperatura. sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni to ideał. Nie wkładajcie za dużo, żeby nie obniżyć temperatury smażenia, co spowoduje, że to będzie się gotować, a nie smażyć. I jeszcze jedna ważna sprawa.
Pamiętajcie, żeby nie zmiksować wszystkiego na jednolitą masę, ponieważ wyjdzie z tego po prostu miał, ale fajnie, jeżeli gdzieniegdzie będzie tekstura. Sos. Ja zrobiłem akurat słodko-kwaśny, ale wierzcie mi, są różne możliwości. Tą samą metodą możecie połączyć inne składniki i na przykład zamiast moreli dać powidła śliwkowe i dorzucić odrobinę anyżu, co spowoduje, że wyjdzie bardziej orientalny smak w kierunku kuchni koreańskiej albo japońskiej. I kurczak to jest młody, ani nie kura, ani nie kogut. Więc kurczak to kurczak, a kura to kura, a kogut to kogut. Nie wiem, czy kogoś to interesuje. I pamiętajcie, to nie chodzi o to, żeby było coś z kurczakiem, tylko chodzi o to, żeby było coś z jajem. Więc zróbcie nuggetsy.